W ramach cyklu Młody Jazz na plaży gościliśmy kolejnych utalentowanych wykonawców. Jako pierwszy na tutartowej scenie pojawił się kontrabasista i kompozytor Jacek Mazurkiewicz ze swoim projektem Trifonia. Termin ten oznacza trzy różne źródła dźwięku. Tłem dla muzyki granej na kontrabasie są dźwięki zarejestrowane w Trójmieście, a tytuły utworów odpowiadają ulicom, na których te dźwięki nagrano.
Sample wszelakie różnych dźwięków z otoczenia nagrywam od wielu lat i, i po prostu w pewnym momencie nastąpiła jakby taka e, takie połączenie, prawda, myśli i, i tych produktów i wyko- wykonałem ten projekt. Każde pojęcie tutaj jest dosyć szerokie, bo, bo czy wiemy, muzyka eksperymentalna, czy muzyka improwizowana, czy jak, jak, jakiekolwiek e, awangardowe, e, nie wiem, sytuacje, które tam się wydarzyły, to wszystko są bardzo szerokie pojęcia, ale, ale jak, naj, jak najbardziej mi odpowiada coś w stylu muzyki improwizowanej, może nawet pozwolimy sobie powiedzieć emocjonalnej.
Drugim zespołem była grupa Ałała. Jak mówią sami członkowie, formacja imprezowo-muzyczna i jeden z najbardziej uśmiechniętych zespołów w Polsce. Jest to kolejny projekt pianistki Joanny Dudy, który wspomagają basista Maciej Matysiak oraz Michał Bryndal, grający na bębnach.
Kiedyś z Michałem kłóciliśmy się na gadu i w pewnym momencie wyszło, że nasz zespół ma się nazywać Ałała.
Tak po prostu.
Tak po prostu. Braliśmy też pod uwagę nazwę Łała Wiła, ale była za długa.